Zanim następna z Wikipedii, o Jezu, definicja, chciałem poprosić o rozgrzewkę. Jedziemy. Grda, grdo, grde, grdu, grdi, grdy. Pięknie. A d d d da, o d d d do, e d d d d, u d d d, i d d d d, e d d d d. Pięknie. Mnanma, mnonmo, mnenme, mnunmu, mninmi, mnynmy. Pięknie. Kolarstwo górskie. Maja Włoszczowska-Rules. M T B z angielskiego mountain biking, forma kolarstwa uprawianego za pomocą rowerów górskich, których konstrukcja umożliwia poruszanie się w trudnym terenie. I wyobraźcie sobie teraz, że siedemdziesiąt pięć na godzinę jedziecie w, to z góry do dołu po kamieniach na rowerze. Nie ma żartów. Dyscyplina ta jest coraz bardziej popularnym i docenianym sposobem spędzania wolnego czasu. Niektórzy amatorzy uprawiający ten sport traktują go jako możliwość rozwoju fizycznego, stąd duża liczba imprez tutaj w ogóle. A, tutaj, bo to przy tej jeździe to się ręce świetnie ćwiczą, w których kolarze górscy mogą sprawdzać swoje umiejętności. No tak sprawdzają, tylko żeby kaski zakładali. Zalety roweru górskiego i jego uniwersalność powodują, że jest on bardzo często wybierany jako środek transportu podczas eskapad górskich, Tatry, Sudety oraz wycieczek w trudnym terenie. Ciekawe, czy by dali radę z Sokolicy zjechać na rowerku. Dzięki temu pojawił się całkiem nowy odłam turystyki rowerowej, zarówno prywatnej, jak też zorganizowanej, polegającej na przemierzaniu szlaków niedostępnych dla samochodów, a z powodu dużych odległości zbyt długich dla turystów pieszych. I teraz to jest ze specjalną dedykacją. Siadamy i od Aleksandra dla Asi. Pozdrawiam! W lewo skręcimy. Skręć w prawo, w prawo skręć. Jezu, żeby dojechać.